Witam Was bardzo cieplutko. Dzisiaj jestem w Kuźni Smoka i zrobimy sobie kolejny wywiad. Z kim? Jeszcze się dowiemy. Zapraszam Was. Dzisiaj możemy zrobić wywiad z Batmanem, Supermanem, Iron Manem, Kapitanem Ameryką, Black Widow, Thorem albo kimś innym, więc pora na losowanie. Z zamkniętymi oczami. A wylosowałam Batmana. Dzisiaj przed Wami Batman, Bruce Wayne, czyli wielka osobistość Gotham City.
No witaj, słonko, miłość taką mnie prawisz.
Jak grało się panu w Lego Batman Movie?
A skądże znowu? Grało się cudownie. A
Planuje pan jakieś nowe filmy? Występować w jakichś, czy jednak kręcić?
nic nie zdradzam, Batman przecież musi mieć trochę swoich tajemnic.
W którym stroju jest panu najwygodniej? W stroju kąpielowym, czy jednak w szlafroku?
Każdy się lubi wyluzować, ale szlafrok to jest klasa. Chodziłbym w nim cały czas.
Który z wrogów sprawia największe problemy?
Najbardziej przeszkadza mi Bane, ale jednak Joker nie jest, nie da ustąpić i cały czas pląta nas w kolejne tarapaty.
Dziękuję panu za możliwość zadania kilku pytań.
Dzięki za zaproszenie do kolejnego odcinka na kanale LEGO Fanki. No i oczywiście czekajcie na Batmana. <laughs> Cześć!